Cześć, witajcie ponownie na kanale Larose. Dzisiaj przygotowałam dla Was prawdziwą dawkę nowości, ponieważ pojawiły się dwie nowe kultowe marki koreańskie, czyli marka HaruHaru. To jest marka skupiająca się przede wszystkim na delikatnym nawilżeniu skóry twarzy, więc w asortymencie znajdzie się na przykład wygładzający olejek, który posiada w składzie aż 45% ekstraktu z czarnego ryżu. Bardzo wygładzająca substancja i przede wszystkim ten olejek jest niezwykle przyjemny, więc to będzie naprawdę czysta przyjemność użytkowania tego produktu. Kolejna marka, czyli Make P: REM, to jest marka, która się skupia tym razem na oczyszczaniu, więc znajdziecie w asortymencie piankę. Będą produkty delikatnie złuszczające, więc myślę, że odkryjecie naprawdę cudownej jakości peeling. I skupimy się na ceramidach i aż 7 rodzajach kwasu hialuronowego zamkniętych w niezwykle esencjonalnym i bardzo ekskluzywnym kremie marki Real Barrier. Także jeżeli lubicie żelowe konsystencje, które się niezwykle szybko wchłaniają i szukacie czegoś pod makijaż i odżywczego na noc, to zajrzyjcie do filmu. Jestem przede wszystkim bardzo ciekawa, jakie Wy lubicie produkty marki Real Barrier, ponieważ to jest tak naprawdę klasyk wśród mojej pielęgnacji. Od ponad 2 lat używam tych produktów i muszę Wam powiedzieć, że chyba przetestowałam wszystkie kosmetyki. Bardzo mi się dobrze sprawdzają kremy, bo są bardzo lekkie, ale odżywcze i naprawdę odczujecie przede wszystkim to nasycenie wilgocią na skórku, z uwagi na to, że one przede wszystkim mają opatentowany kompleks MLE, który bardzo ładnie nawilża skórę i przede wszystkim chroni przed utratą wilgoci, więc jeżeli na przykład zbyt dużo kwasów użyłyście albo zbyt wysokich stężeń i Wasza skóra zaczęła się bronić, nadmiernie przetłuszczać, to makijaż nie wygląda po prostu dobrze, to najlepiej właśnie regenerować skórę nocą za pomocą na przykład kremu. Mamy też kilka wersji kremów Real Barrier, więc możecie sobie zobaczyć, który tak naprawdę Wam się sprawdzi w pielęgnacji, jakiego składnika poszukujecie, ale głównie marka Real Barrier bazuje właśnie na ceramidach i to są kluczowe składniki tych kosmetyków i między innymi w nowościach pojawił się bardzo luksusowy krem tej marki, który jest oparty właśnie na kompleksie nawilżającym. Mamy ceramidy i to wysoko w składzie. Natomiast pojawia się również aż 7 rodzajów kwasu hialuronowego o różnych cząsteczkach, bo pewnie wiecie, że jeżeli mamy różne cząsteczki kwasu hialuronowego, to one na różnych poziomach naszej skóry po prostu ją nawilżają i zabezpieczają, więc kwas hialuronowy nie tylko jest to składnik nawilżający, ale i również bardzo mocno ujędrniający, bo przede wszystkim zabezpiecza naszą skórę przed utratą wody, a ona jednocześnie nie broni się, więc jest optymalnie nawilżona. To jest kosmetyk, który ma przede wszystkim bardzo delikatną konsystencję, lekko żelową. Bardzo mnie mocno zaskoczyła w ogóle ta konsystencja, bo jest po prostu bardzo lekka, ale pozostawia na sobie taki film, który chroni tak naprawdę skórę. To jest najważniejsze, ponieważ wtedy woda nie paruje, kosmetyk blokuje tą utratę wilgoci i tak właśnie zachowują się produkty Real Barrier. Dodatkowo ceramidy to jest taki cement międzykomórkowy, który jak wiecie świetnie przede wszystkim uzupełnia braki w naszej skórze, ładnie ją odbudowuje, ta struktura przede wszystkim Wam się wyrównuje, bo kosmetyk i na bieżąco dogłębnie każdą partię skóry nam nawilża, ale i również wyrównuje kolory, co jest bardzo widoczne po mojej na przykład pielęgnacji, bo ja stosuję, słuchajcie, dużo na przykład produktów rozświetlających skórę i faktycznie ta struktura po prostu staje się jednolita, więc jeżeli na tym Wam zależy, I lubicie się rozpieszczać na przykład marką Real Barrier albo ogólnie dobrej jakości kremami, to zdecydowanie postawcie na tego faworyta w swojej pielęgnacji, a myślę, że naprawdę będziecie bardzo zadowoleni. Teraz pokażę Wam bardzo ekskluzywną markę w Korei, czyli HaruHaru. To są przede wszystkim kosmetyki, które wykorzystują w swoich formułach, na przykład kremach, taką opatentowaną formułę Wonder, czyli kompleks liposomów, które bardzo ładnie zabezpieczają skórę przed przesuszeniem i przede wszystkim no, mocno działają przeciwzmarszczkowo. To są, słuchajcie, kosmetyki stworzone, żeby przede wszystkim rozpieszczać Waszą skórę naturalnymi składnikami, bo naprawdę bazują na kilku kluczowych produktach nawilżających, wyciszających skórę, a przede wszystkim uelastyczniających, więc jednocześnie działają przeciwzmarszczkowo. Ale co jest ważne, marka stawia głównie na składniki naturalne i tak naprawdę wychodzi z założenia, że można wykorzystywać właśnie produkty pochodzenia roślinnego, naturalnego i stworzyć naprawdę bardzo mocno skoncentrowane formuły i nie chce różnych innych wypełniaczy w swoich produktach, więc to jest moim zdaniem kluczowe podczas wyboru naszych kosmetyków, bo widzę, patrząc na Wasze komentarze, że na bieżąco wybieracie po prostu naturalne opcje produktów i tutaj mamy po prostu wyciągi też roślinne. Ja dzisiaj Wam pokażę dwa produkty, które mnie mocno zainteresowały. Przede wszystkim skupię się na peelingu. To jest, słuchajcie, produkt, który bardzo ładnie wygładza skórę twarzy i stwarza taki efekt rozświetlonej, bardzo promiennej skóry, ponieważ delikatnie Wam złuszcza martwy naskórek. To nie jest agresywny produkt, więc on nie powinien Was podrażnić, co jest bardzo ważne w przypadku cery problematycznej, bo ona po prostu lubi takie delikatne konsystencje, niepodrażniające za pomocą drobinek produktów. Tutaj mamy tak naprawdę taką konsystencję żelową. Zobaczcie, ona, powiem Wam, że jest taka po prostu gęsta. To nie jest, zobaczycie za chwilkę peeling marki Prim, że ona jest taka esencjonalna, taka troszeczkę leista. Natomiast tutaj mamy po prostu taki gęsty żel, który po nałożeniu ma nam koić skórę, jednocześnie nawilżać już na etapie tak naprawdę demakijażu, ponieważ delikatne złuszczenie jest też formą demakijażu skóry, dogłębnego oczyszczania, więc ewentualne pozostałości na przykład po makijażu zostaną przede wszystkim usunięte przez taki produkt, no i jednocześnie odsłonią tą dobrą warstwę skóry, czyli tą właściwą, która będzie po prostu lepiej chłonęła składniki aktywne, więc takiego produktu możecie używać co najmniej 2 razy w tygodniu. Ewentualnie, jeżeli macie skórę mocno problematyczną, bardzo delikatną, wrażliwą, to raz w tygodniu taki peeling można sobie zafundować. Jeżeli chodzi o skład tych produktów, to tutaj pojawia się ekstrakt z czarnego ryżu, który działa właśnie kojąco, olejek lawendowy, który przyspiesza proces regeneracji tkanek i mamy ekstrakt z kory młodych pędów bambusa, który łagodzi obrzęki, utrzymuje równowagę, przede wszystkim nawilżającą skórę. Więc jest to produkt, jak widzicie, wygładzający, ale też mocno przygotowujący skórę pod kolejne produkty pielęgnacyjne i właśnie takim produktem może być olejek. Ja na przykład osobiście lubię takie produkty wieczorem, ponieważ to jest silna regeneracja. Możecie przy okazji wykorzystać na przykład olejek do masażu twarzy, a to jest niezwykle ważne w pielęgnacji Waszej skóry, ponieważ poprawiamy ukrwienie, limfę i przede wszystkim sprawiamy, że ta skóra po prostu jest bardziej elastyczna. I ten olejek W składzie ma aż 40% ekstraktu z czarnego ryżu, który właśnie zapobiega przedwczesnemu starzeniu się skóry. Mamy olejek słonecznikowy, który wygładza tekturę skóry i odświeża koloryt, i olejek migdałowy, który delikatnie natłuszcza i zabezpiecza przede wszystkim skórę przed utratą wody. Więc to może być kosmetyk, który nakładacie bezpośrednio na przykład po tonizacji i nałożeniu esencji na skórę twarzy, albo możecie na przykład zamknąć, nakładając kilka kropelek na krem. To też jest taka forma zabezpieczenia skóry przed utratą wilgoci. Sam produkt ma bardzo przyjemną konsystencję. To jest olejek, który ma nam się przede wszystkim szybko wchłonąć, więc jednocześnie ładnie zabezpieczy Waszą skórę. Ją przygotuje, no, moim zdaniem, naprawdę w taki przyjemny sposób do nałożenia na przykład kremu. No i tak jak mówię, jeżeli używacie baniek na przykład do pielęgnacji skóry twarzy, my tutaj z Gosią wiemy, o co chodzi, bo już zaczęłyśmy przede wszystkim testować bańki, więc też mam nadzieję, że niedługo pojawi się w naszym sklepie, żeby Wam przybliżyć proces masażu na przykład bańkami do twarzy, bo jednocześnie możemy pielęgnować bańką na przykład skórę twarzy, jak i całego ciała, jeżeli chodzi o walkę z celulitem, ale też ładnie odprowadzamy limfę i przede wszystkim poprawiamy kondycję naszej skóry, ukrwienie i moim zdaniem elastyczność. I taki olejek właśnie Wam pomoże w pielęgnacji, na przykład jeżeli macie roller, więc to jest mnóstwo opcji. Jeżeli macie skórę bardzo suchą, chcecie ją zabezpieczyć, żeby też Wam się trzymały dobrze podkłady, to możecie dodać kropelkę do Waszego ulubionego kremu i tutaj również Wam się świetnie sprawdzi ten produkt. Kolejna nasza nowość, czyli marka Make P: REM, to jest marka tak naprawdę, która Wam pozwoli skompletować sobie bardzo basicową pielęgnację, jeżeli chodzi o etap oczyszczania skóry twarzy, a nie tylko, ponieważ tam się pojawia również ampułka i na przykład kremy do twarzy, więc możecie skompletować na bazie swoich ulubionych składników poszczególne etapy Waszej pielęgnacji, więc rozpoczynamy analizę od oczywiście pianki oczyszczającej. To jest, słuchajcie, produkt, myślę, że kultowy w naszej pielęgnacji takiej codziennej, rano i wieczorem, ponieważ po taki po prostu produkt sięgamy regularnie i to ma być kosmetyk bardzo delikatny, delikatnie pielęgnujący naszą skórę, ale tutaj marka stworzyła również możliwość delikatnego złuszczania już na etapie po prostu zmywania makijażu, tak naprawdę ich resztek, ponieważ pamiętajcie, że zaczynamy oczywiście od olejku, który bardzo ładnie rozpuści zabrudzenia, zdejmie makijaż oczu, na przykład jeżeli chodzi o tusz, na przykład wodoodporne produkty, naszą szminkę, pomadkę matową, więc tutaj olejek tak naprawdę robi Wam największą robotę, a pianka delikatnie oczyszcza skórę, może właśnie złuszczać, a jednocześnie pozostawia skórę taką gładką. I pianka nie powinna Wam wysuszać już na etapie demakijażu skóry, powinna wręcz ją nawilżać. I marka Make P: REM stworzyła bardzo delikatny, esencjonalny kosmetyk, który bardzo przede wszystkim się dobrze rozprowadza, ponieważ jest to, zobaczcie, taka pianka, która ma bardzo taką jedwabistą konsystencję i zobaczcie, ona się wręcz tak jakby nie klei, tylko ma taką strukturę na przykład śluzu ślimaka. To jest bardzo przyjemne, bo ona otula skórę, a nie jest taka agresywna. Więc no tutaj Wam polecam dozowanie sobie tego kosmetyku z dużą przyjemnością, ponieważ jednocześnie możecie wykonać na przykład delikatny masaż skóry i ta konsystencja Wam otuli Waszą skórę twarzy. To jest produkt, który mnie naprawdę mocno zaskoczył, więc możecie zobaczyć, jak ona się po prostu rozprowadza. Ona też jest świetna na przykład do oczyszczania za pomocą szczoteczek sonicznych, Waszych ulubionych po prostu produktów do demakijażu. Możecie usunąć na przykład resztki produktu właśnie gąbeczką. I to jest, słuchajcie, produkt, który przede wszystkim skupia się na trzech kluczowych składników, czyli mamy olejek bergamotkowy, który łagodzi podrażnienie, normalizuje pracę gruczołów łojowych, więc jednocześnie zabezpiecza skórę przed utratą wilgoci, kwas cytrynowy, który oczyszcza i delikatnie usuwa martwy naskórek, złuszczając go jednocześnie, i olejek szałwiowy, który świetnie jest do cery problematycznej, tłustej i mieszanej, bo właśnie on przyczynia się przede wszystkim również do regulacji gruczołów łojowych, skóra się mniej przetłuszcza. Ta konsystencja naprawdę mnie mocno zaskoczyła, także musicie przetestować tą piankę, bo jeżeli lubicie takie produkty o delikatnej, jedwabistej konsystencji, to ten kosmetyk Was powinien mocno zainteresować z uwagi na samą strukturę tego kosmetyku. I dalej przechodzimy do peelingu. Tutaj akurat mamy bardzo fajny set, ponieważ możecie się podzielić, sprawić komuś prezent, ponieważ akurat ten set jest stworzony przy pomocy dwóch produktów, tych samych oczywiście, ale w różnych gramaturach, więc jeżeli na przykład gdzieś wyjeżdżacie, możecie użyć na przykład tej mniejszej wersji, która ma 80 ml, albo na przykład tej większej, jak na przykład macie półkę z kosmetykami, postawimy ją, macie 130 ml, to jest takie stworzenie sobie takiego zapasu troszeczkę produktu. Tutaj mamy delikatny peeling oczyszczający, bardzo łagodny w formie emulsji, więc on bardzo ładnie otula Waszą skórę, ale co mnie zaskoczyło, to jego taka naprawdę przyjemna konsystencja. Powiem Wam, że te kosmetyki naprawdę są ciekawe. Warto jakby wprowadzić do swojej pielęgnacji, żeby po prostu sobie odświeżyć swoją pielęgnację i zobaczcie, ona jest taka bardzo wodnista, powiedziałabym, że taka właśnie esencjonalna. I ona, słuchajcie, pod wpływem tarcia zamienia się właśnie w te delikatne, peelingujące drobinki, ale sama jakby ta konsystencja już delikatnie złuszcza martwy naskórek, ponieważ w składzie mamy olejek moringa, który jest bogaty właśnie w przeciwutleniacze. Mamy skwalan, który delikatnie nawilża skórę i ekstrakt z liści wintergreen, który jest naturalnym kwasem salicylowym i to właśnie on złuszcza Wam martwy naskórek. Bardzo przyjemny zapach, bardzo też odświeżający, taki otulający naszą skórę. No i myślę, że taki set naprawdę Wam przede wszystkim zapewni zapas tego produktu, albo na przykład, jeżeli przetestujecie większą wersję, możecie sprawić na przykład swojej przyjaciółce, komuś bliskiemu po prostu kolejny dobry kosmetyk. Nas mocno tutaj, jeżeli chodzi o zespół Larose, zaskoczyła esencja, ponieważ jest to zbliżony produkt na przykład do naszej ulubionej marki I'm From, więc jeżeli już tamten testowało się, bardzo Wam przypadło do gustu, a stawiacie na kosmetyki, które tak naprawdę bazują na kilku kluczowych składnikach, ponownie znalazłam dla Was bardzo fajną esencję. To jest esencja, która bazuje na trzech składnikach. Tutaj na przykład mamy ekstrakt z grzyba chaga, który jest mocno nawilżający, dogłębnie nawilżający wręcz naszą skórę. Mamy również glikol roślinny, który chroni skórę przed utratą wilgoci. No i oczywiście pojawia się w składzie woda. To jest taka kondycjonująca esencja do twarzy. Możecie również zastosować ją na przykład, żeby odświeżyć skalp, więc możecie również po prostu delikatnie go zmieszać na przykład z żelem hialuronowym, z żelem aloesowym. Ostatnio Wam opowiadałam dużo o olejowaniu, więc koniecznie zajrzyjcie do tego filmu, ponieważ tam pojawiają się triki pielęgnacyjne, Jak przede wszystkim wygładzić włosy, sprawić, żeby struktura po prostu była naprawdę taka wręcz jak tafla, więc możecie również skorzystać z naszych porad dotyczących włosingu na przykład. A jeżeli chodzi o esencję, to to jest produkt, który przede wszystkim sprawdzi Wam się jako wielowarstwowe nawilżanie skóry twarzy, bo pamiętajcie również o tym, że wylewając na przykład na dłoń taki produkt, możecie go wtłoczyć w każdą z Waszych porów. Także taka esencja przede wszystkim Wam pomoże delikatnie nawilżyć i nawodnić naskórek, więc ona się sprawdzi rewelacyjnie, jeżeli macie mocno przesuszoną skórę, albo tak jak ja, skórę problematyczną i na przykład mieszaną, ponieważ ona bardzo szybko się przetłuszcza, potrzebuje dużej dawki nawodnienia, a jednocześnie bazujemy na kilku kluczowych składnikach, które przede wszystkim no myślę, że zmniejszą ryzyko zapchania się skóry, ponieważ tutaj mamy składniki niekomedogenne, czyli nie jakby przyczyniające się do wysypu na naszej skórze, więc to jest bardzo ważne. I ostatni produkt, który Wam chciałam pokazać, ale myślę, że to jest taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o naszą pielęgnację, to jest ampułka silnie nawilżająca. No tutaj powiem Wam, że skład mnie bardzo zaskoczył. Przede wszystkim sama esencja, bo tak naprawdę ten kosmetyk moim zdaniem się zachowuje troszeczkę jak esencjo serum. Jest bardzo przyjemna, wręcz welurowa na skórze. To jest, słuchajcie, kosmetyk, który Wam się świetnie sprawdzi pod makijaż. Bo ta esencja, to serum jest przede wszystkim bardzo silnie nawilżające, ta tekstura jest niezwykle przyjemna, a co mi się najbardziej podoba w tym kosmetyku, to to, że silnie nawilża skórę. To jest taki kosmetyk, który bardzo dobrze się sprawdzi na przykład na wiosnę, na lato, kiedy nasza skóra wręcz paruje i macie ten nieprzyjemny efekt przesuszonej skóry, gdzieś tam się roluje podkład, a przede wszystkim skóra wygląda na zmęczoną i to pewnie często się pojawia w Waszej takiej rutynie pielęgnacyjnej, że chcecie coraz więcej używać kosmetyków nawilżających właśnie latem i wiosną, a na przykład zimą, jesienią regenerujemy skórę, zabezpieczamy ją przed utratą wilgoci. Więc myślę, że również tej marki Was powinny zainteresować na przykład kremy, mają cudowny skład. Tutaj jeżeli chodzi o ampułkę, mamy w składzie ekstrakt z propolisu, co mnie mocno tutaj oczywiście ucieszyło, ponieważ to jest taki kosmetyk bardzo regenerujący skórę, ale i zwiększający jędrność i elastyczność, bardzo doskonale też nawilża. Mamy kolejny raz olejek bergamotkowy i olejek szałwiowy, co jest świetną informacją dla osób, które mają cerę na przykład problematyczną, bo tutaj zdecydowanie mniej Wam się będzie przetłuszczać skóra. Mamy kolejny raz jakby regulację gruczołów łojowych, w związku z tym na bieżąco one będą miały dostarczone takie kompleksy nawilżające. Więc jestem ciekawa, czy Was zainteresowała bardziej marka Make P: REM, czy na przykład HaruHaru, czy na przykład nowy olejek, nowy krem z ceramidami marki Real Barrier. Ja, słuchajcie, go testuję pod makijaż, więc dam Wam znać. Ja już sobie tak naprawdę stworzyłam set taki pielęgnacyjny teraz na wiosnę, więc mam nadzieję, że w naszym domowym, majowym spa zobaczycie te produkty w akcji.
Gosia pokazuje kciuki w górę, że będzie naprawdę duża dawka informacji, przede wszystkim, no, moim zdaniem, bardzo mile spędzony z nami czas. Także dziewczyny, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, będą też rozdania, oczywiście promocje, no bo jak żeby inaczej, musimy się rozpieszyć, dziewczyny, pod kątem nowej pielęgnacji wiosenno-letniej. I wpadajcie na Instagram, ponieważ tam na bieżąco Wam pokazuję różne rzeczy i na TikToka Gosia pokazuje. Słuchajcie, jesteśmy również na TikToku, więc mam nadzieję, że tutaj również będzie bardzo fajna zabawa z nami na tych mediach społecznościowych. Także co, ja się z Wami żegnam. Oglądajcie nasze poprzednie filmy, żebyście po prostu miały dużą dawkę informacji, co się pojawia nowego na rynku kosmetycznym, jak używać tych produktów, więc oczywiście odświeżający letni makijaż również się pojawił z naszą Gosią. A co dalej? To subskrybując zobaczycie i będziecie przede wszystkim z nami na bieżąco. Także się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!